Nierówności wymierne. Mamy tutaj taką nierówność, w której masz w mianowniku 1 odjąć x. Więc pomnożymy sobie najpierw to wyrażenie przez 1 odjąć x do kwadratu. Znak nierówności nie zmieni się, ponieważ liczba 1 odjąć x do kwadratu jest liczbą dodatnią. Zniknął nam mianownik. Teraz przeniosę to, co jest po stronie prawej, na stronę lewą. Wyłączę 1 minus x przed nawias. O, bo tutaj powtarza mi się 1 minus x i tu jest 1 minus x do kwadratu. Wyłączę to przed nawias. Uprości mi się wyrażenie. To jeszcze uproszczę. Tu będzie 3x minus 2 plus x bez minus i minus. I teraz z tego wyłączę dwójkę i mam po tej stronie po prostu równanie kwadratowe, wyrażenie, parabolę. Mogę sobie naszkicować, widzę jej pierwiastki. Tu jest jeden pierwiastek 1, drugi jest 1 druga. Jak sobie to naszkicuję, ramiona w dół, dlatego że minus x i 2x to da minus 2x kwadrat, więc ramiona w dół i kiedy to będzie mniejsze od zera? No tu gdzie jest ten niebieski przedział zaznaczony, czyli od minus nieskończoność do pół i od 1 do plus nieskończoność. I tak trzeba rozwiązać to zadanie.